Witam serdecznie, tu Esteros, PasjonaciSzczęściaTV. Dzisiaj pokażę Wam, jak zrobić eliksir życia, eliksir zdrowia z pokrzyw i pokażę kilka takich wskazówek, jak używać tego jednego z najlepszych, najzdrowszych i najbardziej służących człowiekowi ziół, powszechnie występującemu. Tak naprawdę teraz jest maj i to są najlepsze pokrzywy, jakie można zebrać świeże. Wystarczy sobie założyć lateksowe rękawiczki, nożyczki, miseczkę i zebrać świeżych pokrzyw. Tutaj tak wyżej łodyg zbieramy, obcinamy. Później w domu, jak już pójdziemy do domu, to pokażę Wam, co się robi z tymi świeżymi pokrzywami i jak najlepiej one działają. Teraz chcę Wam zaprezentować, że to jest bardzo proste i wręcz przyjemne zajęcie. Zbieranie takich świeżych pokrzyw. Zbieranie takich świeżych pokrzyw. Ważne jest to przy zbieraniu, żeby zbierać tylko świeże, dopiero co wyrośnięte, nigdy nie zakwitnięte. Tam dalej, zobaczcie, jak wyglądają zakwitnięte pokrzywy. Takich nie wolno zbierać, bo są trujące. Naprawdę są trujące i niebezpieczne dla zdrowia. W nich się jakiś tam kwas wytwarza. Dokładnie nie wiem, jak on się nazywa, ale picie czy zjedzenie takiej pokrzywy może się skończyć no niedobrze. Zawsze zbieramy świeże pokrzywy. Jak już nam zakwitły, to można je po prostu ściąć i wtedy drugi, trzeci raz nam odrosną w sezonie. W maju są najzdrowsze, bo to są wiosenne. Przy pokrzywach jest fajne to, że można wykorzystywać nie tylko, tak jak tutaj, liście i łodygi, też korzenie. Można wykopać korzenie, można je umyć, też można zrobić z nich herbatkę, można zrobić z nich sok. Mają naprawdę mnóstwo właściwości. I co jest też ciekawe w pokrzywach, że ich praktycznie nie można przedawkować. To jest jedno z nielicznych ziół, które można pić praktycznie cały rok bez jakiegoś tam, bez martwienia się o to, że można je przedawkować, że będziemy za dużo. Najważniejsze ich, co mają w składzie, to jest żelazo, to, że oczyszczają krew z wszelkich toksyn, działają bardzo mocno przeciwbólowo. To jest też niesamowite, że ludzie najczęściej właśnie biorą jakieś tam paracetamole i ibuprofeny, a wystarczy sięgnąć po herbatkę z pokrzywy i pić ją przez kilka dni, każdy jakiejkolwiek migreny, wszystko minie, bo one mają taką właściwość, że dzięki temu, że oczyszczają krew, wszystkie te połączenia w neuronach się też oczyszczą i po prostu ból mija, bo ciało zdrowieje. Także to jest takie jedno z głównych działań.
No, także tutaj nazbierałem trochę, mi się wydaje, że na teraz wystarczy. Dzisiaj chcę użyć świeżych pokrzyw. Pokażę Wam później w domu, jak je przygotować do bezpośredniego spożycia. Oczywiście takie pokrzywy wystarczy gdzieś, jak je pozbieramy, położyć do wyschnięcia i można cały rok używać. Ale oczywiście można zawsze też kupić w sklepie gotowe, aczkolwiek te będą na pewno zdecydowanie mocniejsze. Także tutaj skończyliśmy tą sekcję zbioru. Później Wam pokażę w domu, jak je przygotować. Witam ponownie, już jestem w domu. Także to, co pierwsze chcę Wam pokazać, to jest herbata ze świeżej pokrzywy. I ona jest cudowna w smaku. Oczywiście nigdy jej nie słodzimy. A co jest też ważne, maksymalnie czas zaparzenia to jest dosłownie 1,5 minuty. Czyli jak mamy świeżą pokrzywę i ją taką pokrzywę, co dopiero ją zebraliśmy, wkładamy ją do szklanki i co ważne jest też, nigdy nie gotujemy wody, tylko taką, znaczy chodzi o to, żeby nie zagotowywać pokrzywy, a zalewać je wrzątkiem, ale takim gdzieś około 95 stopni. Także zalewamy taką świeżą pokrzywę i czekamy minutkę, półtora i będziemy mieli eliksir życia albo eliksir zdrowia, jak to woli, ze świeżych pokrzyw. Także, a w międzyczasie resztę pokrzyw zalewam zimną wodą, po to, żeby one tak gdzieś około 15 minut nasiąknęły tą wodą, żeby się w nich poruszyły te soki, które są takie dla nas potrzebne. Moczymy i tak 15 minut się pomoczą i później zrobimy z nich świeży sok. Pokażę Wam jak. Tymczasem ta pokrzywa zalana wcześniej, ja już sobie tutaj wezmę taki kubek i łyżką wyciągam. No tak, minutka myślę, że minęła. Chodzi o to, żeby nie przesadzić z tym czasem, bo wtedy też jakieś tam tracimy po prostu cenne właściwości. Także tak wygląda świeżo zaparzona herbatka. Ona sobie wystygnie. Można ją wypić naraz, można ją popijać przez cały dzień po kilka łyków. Każdy sposób picia, tak jak mówiłem, nie można tego przedawkować. Oczyszcza nam krew i jeszcze robi dużo innych mega fajnych rzeczy. To jest to i później za chwilę przejdziemy, jak się nam pokrzywa namoczy, to pokażę Wam, jak robić eliksir. Witam ponownie. Pokrzywy się już namoczyły, także podlewam w nich wodę w taki sposób. Tutaj wcześniej przygotowałem sobie, zobaczcie, jabłka i marchewkę. I to takie podstawowe owoce i warzywa, które są w naszej diecie tutaj europejskiej, powinny być stosowane.
Do zrobienia soku użyję tutaj wolno obrotowej wyciskarki. Takie są najlepsze, ponieważ wszystkie właściwości z tego, co tam wrzucimy, pozostają praktycznie w 100% soku, który uzyskamy. No i co jeszcze tak, zaraz jak włączę maszynę, to może słabiej być, nie będziecie mnie słyszeć. Ważne jest, co jeszcze pokrzywy nam dają. To jest to, że na przykład jak mamy taką skłonność, że mamy zimne ręce czy nogi, to one bardzo mocno, ponieważ oczyszczają krew i poprawiają krążenie i też stymulują wytwarzanie krwi, to one dokrwią nam te miejsca, dzięki czemu nie będziemy odczuwać. O przeciwbólowych właściwościach to już mówiłem. Właściwie działają na całą gospodarkę związaną z trawieniem, z wątrobą, jelita, no wszystko to, co z krwią związane, a ponieważ krew jest wszędzie w organizmie, no to jest... No dobra, także teraz włączam już urządzenie. Chyba będzie mnie słychać, może postaram się... No i co? Jabłuszko wrzucam i zaczynam pozyskiwać sok. I do tego wrzucamy, zobaczcie, świeże pokrzywy namoczone. Najciekawsze jest to, że wedle proporcji, jakie lubimy, że ten smak pokrzywy będzie przyjemny. Bo jakby się samą pokrzywę, ja też już tak robiłem, że same pokrzywy sobie tylko tutaj wkładałem, ale jest to bardzo ciężko do przełknięcia, bo ten smak jest taki no bardzo gorzki i cierpki, ale kiedy dodamy do tego warzywa czy owoce, to będzie... My to dajemy dzieciom, słuchajcie, dzieci piją to w ogóle naprawdę ze smakiem, czyli dostają to, co najlepsze z natury i jeszcze się cieszą, że piją świeży soczek. No, tak jak widzicie, proporcje tu wszystko jest wedle wyczucia. Ja to nazywam eliksir życia. Zaraz wam pokażę, że to można wypić, że to nie jest tylko kwestia. O, to jest świeży sok. Słuchajcie, na zdrowie. Naprawdę smak jest niesamowity, a działanie no jeszcze bardziej. Także polecam wam pokrzywę świeżą, w każdej postaci zresztą, dla pasjonatów szczęścia i dla tych, którzy chcą dbać o swoje zdrowie i w przypadku, kiedy mają jakieś tam problemy ze zdrowiem, to też można wprowadzać to i naprawdę to wyleczy wszystko. Także wszystkiego dobrego i do następnego. Hej!